Cześć, witajcie drodzy widzowie kanału Kaktus Jorgen. Przed chwilą co wróciłem ze skalniaka, za 15 minut jest u mnie godzina 20, jest wtorek i wtorkowy przymrozek dość mnie zaskoczył. Ale spokojnie. Wróciłem ze skalniaka, bo tworzyłem mini szklarnię. Zobaczcie, jak to było.
Słowo się rzekło i na początku był dach, dach spadzisty, aby woda spływała strugami po jego powierzchni. Zmieniając ton, rzecz jasna, robiłem szklarnię z tego, co było pod ręką, dlatego wszelakie względy estetyczne pozostawiam bez komentarza. Tak to wyglądało przed wkopaniem, a tutaj w trakcie. Kaktusy niestety nie należą do roślin, które można przytulać. Mi się to przydarzyło. Było to dość bolesne, ale czego się nie robi z miłości do roślin. Jakoś im to wybaczyłem i tak oto sobie pomieszkują wewnątrz szklarenki. Fafik, piesku, coś ty zrobił. Pokaż to naszym widzom. Zobaczcie, szklarnia już jest. Tak wygląda od środka oraz na zewnątrz. Był przymrozek niestety, ale co zrobić? Trudno się mówi. Fafciu, daj łapę, co? Daj łapę. Pokaż się widzom. Jest, jest. Popodsypywane z tej strony, tam mam wejście do szklarni. Na czworaka, ale trudno. Szklarnia przyda mi się w najbliższym tygodniu, bo nadają przymrozki. Przymrozki niestety, również opady, ale trudno. Oczywiście zdejmę później boki tej szklarni, dach zostawię na dłużej, jeżeli będą obfite opady. No i to by było na tyle. Jeżeli spodobał Ci się filmik, zostaw coś po sobie, napisz w komentarzu, jak to u Ciebie wygląda z tymi kaktusami czy innymi roślinami. Tak oto prowizoryczna szklarnia została zrobiona. Trzymajcie się, cześć!